Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego S.A. z siedzibą w Jeleniej Górze dzięki rozporządzeniu Rady Ministrów z dnia 16 września 2024 roku w sprawie wykazu gmin, w których są stosowane szczególne rozwiązania związane z usuwaniem skutków powodzi, skutecznie udziela wsparcia finansowego przedsiębiorcom, którzy ucierpieli wskutek tegorocznej powodzi. Już wiele firm z całego regionu dzięki pozyskanym środkom remontuje swoje firmy i ponownie uruchamia produkcję lub usługi.
W mojej ocenie nie było to do końca trudne, natomiast no, jak przy każdej procedurze, gdzie są udzielane pieniądze z środków publicznych, trzeba zachować pewne zasady. No i to musi być przede wszystkim transparentne, tak? Czyli trzeba wykazać się tą stratą. Akurat w moim przypadku był powołany rzeczoznawca z KARR-u, bo ja sobie tak akurat zażyczyłem, ale można było powołać swojego rzeczoznawcę. Czas oczekiwania tego rzeczoznawcy był, mówiąc szczerze, jak dla mnie błyskawiczny, bo czekałem może 2 tygodnie. Przybył i tutaj troszkę się wydłużyła procedura, no z racji tego, że tych firm do ocenienia miał bardzo dużo. Musiałem poczekać około 2 miesięcy, ale bez problemu później zostały te środki mi przyznane. Natomiast rzeczoznawca przyjechał na miejsce, żeby ocenić straty. No i to w zasadzie tyle. Resztę rzeczy można było przeprowadzić jak najbardziej zdalnie.
Powiedz mi, czy to duże wsparcie dla twojej firmy?
Tak, spore wsparcie. Oczywiście to wszystko zależy od tego, jak rzeczoznawca wycenia. W moim przypadku ta strata była mniejsza w porównaniu do tych osób, które straciły wszystko na wyposażenie całych sklepów, czy w jakikolwiek inny sposób ten biznes został uszkodzony, gdzie strata była szacowana na 200 tysięcy na przykład, nie? To są środki częściowo zwrotne. Częściowo zwrotne, albo inaczej należałoby powiedzieć. Jest to pożyczka, która jest w dużej części umarzalna.
Pani Agnieszko, udało się pozyskać pieniądze na rewitalizację tego miejsca, no i przede wszystkim odnowienie po powodzi.
Udało się uzyskać 120 tysięcy z KARR-u. Jest to duże wsparcie dla nas, dla przedsiębiorców. Chociaż tyle i aż tyle.
Jak długo Pani czekała na te pieniądze i jak długo trwały formalności?
Formalności trwały dłużej niż przelew, bo przelew przyszedł w jeden dzień, a formalności niestety trudne dla takiego laika jak ja, więc sama sobie nie poradziłam, musiałam po prostu poprosić o pomoc. I po jakimś dobrym tygodniu zbierania wszystkich papierów złożyliśmy dotację, która bardzo szybko przelane zostało na konto.
Pojechała Pani osobiście do Jeleniej Góry podpisać umowę?
Tak, byłam osobiście, bo no taki jest wymóg, więc o ile można było papiery złożyć w Agroregu w Nowej Rudzie, to papiery trzeba było całą umowę podpisać w Jeleniej Górze.
Co się uda za te pieniądze zrobić?
Mnie się uda zakupić jedną pralnicę, jedną suszarkę, Stół do prasowania i szafę detaszerską.
W czasie powodzi jak wysoko tutaj była u Pani woda?
U mnie w lokalu 1,85 m, na zewnątrz do 3 metrów.
Czy udało się odzyskać coś ze sprzętu?
Nie, ze sprzętu nie udało się odzyskać nic.
Czyli została Pani praktycznie na lodzie, od początku buduje Pani firmę.
Od początku buduję tak, tak.
Ten sprzęt, który w tej chwili tutaj pracuje za nami, przywiozła Pani z Niemiec?
Tak, tak, tam zamknęła się pralnia i tam można było odkupić za dobre pieniądze dla nas. No.
Czyli to wsparcie, jak Pani ocenia, to taki dobry zastrzyk, który daje Pani szansę na to, żeby dalej funkcjonować?
Nie no, każdy zastrzyk gotówki jest dla nas na wagę złota tak naprawdę. Wracamy do cen prądu sprzed pandemii, wracamy do normalnych rachunków, więc każdy taki zastrzyk gotówki jest na wagę złota.
Z punktu widzenia mojego, jako osoby, która jest naprawdę weteranem jakby wypełniania wniosków o dotacje, o kredyty, o różne tego typu rzeczy, te wnioski były relatywnie łatwe. Nie było tam nic takiego zaskakującego, ani nie było załączników jakichś takich, których zgromadzenie byłoby kłopotliwe, więc uważam, że sam wniosek nie był trudny. Ja mam też takie troszkę podejście, bo ja spotkałam się z taką opinią, że tyle papierów, a że w ogóle. No a trzeba mieć świadomość, że żeby zarobić pieniądze, też trzeba jakąś energię włożyć. Natomiast jeżeli chodzi o wydatkowanie tych pieniędzy, to my jeszcze jakby delikatnie jakby powstrzymujemy się, chociażby ta sytuacja tutaj. My jesteśmy jednym z obiektów, który był pośrodku koryta rzeki tak naprawdę. Niepokoi nas, że do tej pory nie ma gdzieś tam sugerowanej zmiany, która miała polegać na tym, że będzie więcej czasu na wydatkowanie tych środków, że będzie to wydłużone do 12 albo do 18 miesięcy, bo tak naprawdę troszeczkę wymusza się na nas działanie w pośpiechu, a więc no, na tym terenie, którym dysponujemy, czyli na budynku, który potencjalnie może być terenem zbiornika, czy też być przeznaczony do wykupu, czy nie być przeznaczony do zamieszkania, czy też do prowadzenia działalności. Więc ja tutaj jakby dostrzegam problem, że ten czas powinien być wydłużony, żeby te decyzje były rozsądne. W przeciwnym razie będzie to troszkę jakby no rozrzutność, tak? Czy niegospodarność. O.
Aha. Ale wsparcie jest duże, te pieniądze na co zostaną przeznaczone?
Wie pan co, no na odbudowę właśnie, zresztą one są przeznaczone na odbudowę, więc tam nie ma dowolności. To nie są pieniądze na pokrycie bieżących kosztów, to nie są pieniądze na płynność, więc one de facto będą przeznaczone na te prace remontowo-budowlane. Akurat u nas ta skala miała, jakby tej szkody była ogromna, bo ja szacuję, że to jest bardziej 3 miliony niż 200 tysięcy, więc to się wchłonie bez problemu. Natomiast, no, tak jak mówię, staramy się troszeczkę wstrzymywać konie, czekając tutaj na decyzję, chociaż nie jest wykluczone, że po prostu będziemy zmuszeni te pieniądze wydać, żeby je rozliczyć, a potem będziemy patrzeć, co się będzie działo.